Cześć, witajcie, tu Marta, witam na kanale CRAFTVENY. Ja dzisiaj przychodzę z takimi trzema pięknymi zestawami papierów. Papiery są papierami bazowymi, basicowymi z trzech różnych producentów. Mamy tutaj Cartabellę, Lawn Fawn i P13, także totalna mieszanka. Przygotowałam też sobie tekturę introligatorską, którą już docięłam do rozmiaru taki, jak tutaj widzicie. Docięłam chyba 6 tekturek. Te tektury, papiery, mixvenki znajdziecie na sklepie. Wszystkie produkty Wam podlinkuję poniżej oraz wydrukowałam na swojej drukarce dwa zdjęcia z wakacji zeszłego roku z Grecji. Co to oznacza? To oznacza, że my robimy album, a raczej mini, mini, mini album na sprężynach przy użyciu cincha. Kiedyś, kiedy nagrywałam film właśnie o tej bindownicy, poprosiliście mnie o wykonanie w przyszłości właśnie małego albumu. Jakoś tak do tej pory nie miałam natchnienia, żeby to zrobić i też nie czułam takiej może potrzeby, że sama chciałabym właśnie ten album wykonać, ale gdzieś tak rano, kiedy wstałam, stwierdziłam, że o, fajnie by było zrobić właśnie gdzieś ten mini album wakacyjny, żeby sobie przypomnieć te dobre i fajne chwile podczas słonecznych wakacji. Akurat ten album powstaje z tej części moich wakacji, kiedy było słońce i <laughs> było plażowanie, bo też natknęłam się na tą gorszą pogodę, ale dzisiaj o niej nie chcę mówić. Jak widzicie, teraz naklejam w sumie już papier. Wybrałam ten papier z P13 jako mój podstawowy papier, który idzie na tekturę. Naklejam to wszystko za pomocą kleju Eco Scrapbooking i pomagam sobie tutaj dwoma urządzeniami. Pierwsze <laughs> urządzeniami, może to dużo powiedziane, ale narzędziami, o może tak. Pierwsze to jest pędzel silikonowy. Pędzel służy mi do rozprowadzania tego kleju, żeby go nie było za grubo, ale też żeby właśnie był na krawędziach i wszędzie, żeby to tak ładnie wszystko dobrze się skleiło. A drugie narzędzie to ten tłoczek, o którym często powtarzam, którego często używam. Jest to tłoczek w ogóle do stempli, do stemplowania. Ja go używam bardzo często, nawet częściej niż do stempli. To właśnie używam do wygładzania do papieru, zamiast na przykład kości do bigowania. Takie tłoczki też mamy w sklepie. Ten, który mam tutaj, jest dostępny, ale też z We Are. Ten z We Are wygląda naprawdę ciekawie i intrygująco. Ja go nie mam osobiście, także ciężko mi się wypowiedzieć na jego temat. Ten mój niszczy się, nie powiem, że nie, bo on jest takim filcem podbity i ten filc już jest zniszczony, ale jak widzicie, dalej go używam i I na razie jeszcze mi służy. 6 tekturek, więc mamy tutaj 12 w sumie tych stron. Tekturę w ogóle używam o grubości 1,2 mm. Stwierdziłam, że ona będzie taka nie za gruba, nie za cienka, idealna <laughs> pod ten album. W ogóle zamysł jest taki, że będę robić dziury do sprężyn od góry, także on będzie ku górze otwierany. No i w sumie taki był pomysł od początku i też taki już pozostanie. Teraz Wam znikłam na moment, bo docinam zdjęcia, jeszcze też znalazłam sobie jakieś naklejki. Docinam zdjęcia większe i mniejsze. Mam dwa zdjęcia o pół centymetra mniejsze niżeli moje bazy albumu i stwierdziłam, potem już mi się nie chciało drugi raz włączać drukarki i ustawiać wszystkiego od nowa, ale stwierdziłam właśnie, że te zdjęcia bardzo fajnie wyglądają w tym albumie, choć pewnie gdyby były tylko same takie duże zdjęcia, też może by było trochę za nudno, więc jest dobrze. Mam i duże, i małe zdjęcia, także jest jakaś atrakcyjność w tym albumie i nie będzie nudno. Zdjęcia naklejam na taśmę dwustronnie klejącą i tak przeważnie robię, kiedy pracuję w ogóle ze zdjęciami, bo bardzo często klej jest widoczny od spodu, znaczy się widać, przebija trochę ten klej, jeżeli damy go za dużo, dlatego wolałam już tutaj nie ryzykować i się nie bawić z klejem, tylko po prostu nakleiłam taśmę dwustronnie klejącą, tą z czerwoną folijką, też z naszego sklepu. Teraz docięłam sobie kolejne warstwy papieru, które będę używać w trakcie budowania mojego mini albumu. I tutaj wjeżdża główny bohater, czyli ten przepiękny papier w pomarańczki. Ogólnie rzecz biorąc zastanawiałam się jeszcze nad tym zielonym papierem, który tam był w tym zestawie, bo równie pięknie by mi pasował, ale jakoś tak pomarańcz jakoś tutaj do mnie przemawiał, a też jest to kolor 2024 roku, więc w ogóle wszystko pasuje idealnie. Teraz czas na ułożenie kart mniej więcej po kolei, tak jakbym chciała, żeby one były w albumie w danej kolejności. Też w międzyczasie jeszcze przykleiłam na bazę ten papier w kredki, bo on też jest piękny, też się fajnie z całością komponuje. Nie chciałam się tutaj blokować do tych dwóch papierów, które najbardziej mi się podobają, do tych pomarańczek, więc tę kratkę troszeczkę też jej użyłam, żeby właśnie trochę rozkręcić ten albumik. Najwięcej czasu przy tworzeniu tego albumu w sumie właśnie trwało mi naklejanie tych baz, jak to z albumami przeważnie bywa, naklejanie papierów. No i potem już było właśnie zabawa ze zdjęciami. Tutaj oczywiście też troszeczkę czasu nad tym spędziłam, żeby te zdjęcia zmieścić, chociaż one są takie mikro, mikro.
Dodatkowo właśnie jeszcze podbiłam je tym papierem, który znalazł się też na tekturze, tak żeby jeszcze były bardziej widoczne. Lubię taki efekt podbijania, że tak powiem, zdjęć jeszcze dodatkową warstwą papieru, bo one wtedy się właśnie dużo bardziej wyróżniają i zwracają na siebie uwagę. A tu zdjęcia są w sumie głównym <laughs> elementem w każdym albumie, więc cieszę się, że tak to zrobiłam. Teraz sobie układam te zdjęcia. Dodatkowo jeszcze gdzieniegdzie z papieru formuję takie mikro zakładki, takie elemenciki złożą po prostu paski papieru na pół i tam podklejam sobie pod spodem pod zdjęcie i też pozwalam wyfrunąć spoza ram albumu, także jest to element, który będzie wystawał w albumie. Lubię takie małe akcenciki, nie chciałam też tutaj przesadzić, bo też sobie postanowiłam, że ten album nie będzie aż taki, wiecie, bogaty w dodatki, w jakieś pierdółki, że tak powiem, <laughs> ale że właśnie będzie taki prostym mini albumem, chociaż na okładce co nieco będzie się działo, ale to zobaczycie za chwilę. Teraz przypomniałam sobie, że w takim owocowym klimacie mam te małe sticky notes. To są sticky notes z Happy Plannera, z zestawu dodatków do Happy Plannera. Ja tutaj napisałam jakiś tekst i to przekleiłam, ale już Wam mogę teraz zdradzić, że na to potem nakleiłam jeszcze jedną warstwę papieru, bo jakoś nie byłam z tego efektu zadowolona. Te sticky notes z tymi owocami są naprawdę urocze i przepiękne, bardzo je lubię, ale po prostu w tym projekcie mi tutaj podpadły i nie pasowały. Kolejne zdjęcia pojawiają się w albumiku. Oczywiście wszystkie podklejam tą dodatkową warstwą papieru. No i właśnie śmiałam się, że tutaj te małe zdjęcia i tak fajnie się komponują i tak fajnie wyglądają. Nie spodziewałam się aż takiego efektu. Kiedy sięgam pamięcią, żeby przypomnieć sobie, kiedy ostatnio robiłam taki mini album, to naprawdę jest mi <laughs> ciężko przypomnieć sobie ten dany moment. Ogólnie przypominam sobie, że na początku swojej drogi w skrapie to takich albumów dość sporo wykonywałam i jakiś czas temu znalazłam kilka takich małych albumów, głównie z gór, z naszych wypadów w góry. No i fajnie mi się oglądało, ale potem na długi, długi czas zapomniałam. Może nie zapomniałam o tej formie, ale po prostu jakoś tak nie było mi po drodze. A jestem ciekawa, czy Wy mnie tutaj pilnie słuchacie, ale odpowiedzcie mi na pytanko właśnie, kiedy ostatnio Wy tworzyliście mini album, czy może jeszcze w ogóle nie tworzyliście, a może tworzycie tylko i wyłącznie małe albumy. Może jest tutaj taka osoba. Ja z zagranicy bardzo długo, dużo czerpię, jeżeli chodzi o te mini albumy. Mam kilka takich osób, które gdzieś tam w sieci obserwuję i które podziwiam. Są to dziewczyny głównie ze Stanów, ale no naprawdę robią intrygujące i niebanalne te mini albumy.
Czas na kolejne dodatki, kolejne skrawki papierów, no i też czas na trochę treści. Treść umieściłam na resztkach papieru, właśnie do takich mini albumów można zużyć fajnie sporą ilość resztek papieru. Tutaj postawiłam na w sumie 3 takie karteczki z moimi tam myślami, wspomnieniami i wszystkie te białe kartki ponownie ponaklejałam jeszcze na te papiery, tak żeby wszystko się ładnie ze sobą komponowało, czyli nie bezpośrednio na papier, który był, ale jeszcze podbiłam kolejną warstwą papieru. No i czarnym cienkopisem, tradycyjnie kocham pisać czarnym cienkopisem, w sumie w każdym planerze, kalendarzu czarne cienkopisy idą u mnie w ruch. I ostatnie strony, ostatnie zdjęcia tutaj kombinowałam, bo chciałam troszeczkę też jedną z tych stron zostawić taką pustą, żeby właśnie mieć na widoku, że tak powiem, ten przepiękny papier w pomarańcze. Dlatego tutaj na końcu wyląduje tylko i wyłącznie jedno zdjęcie. Zresztą te dwa, które pozostały mi i leżą po prawej stronie maty, to są zdjęcia, które są już w tym albumie, w tym dużym formacie. Żeby tutaj nie było aż tak pusto, to dodałam właśnie jeszcze jedną karteczkę, jeden arkusz z tekstem, takim podsumowującym wakacje. No i tak to będzie się tutaj <laughs> prezentowało i za chwilkę będziemy mogli przystąpić do zrobienia dziur w albumie, a zaraz potem do ozdobienia okładki. Szybkie sprzątnięcie biurka, tylko tutaj na widoku, bo poza widokiem nie było już tak ładnie i czysto. No i teraz przychodzi cinch i właśnie dziurkowanie. Odkąd ją mam, naprawdę jestem zadowolona z zakupu. No i właśnie bardzo sprawne jest wycinanie na nim w przeróżnych gramaturach papieru. Ogólnie rzecz biorąc, to była tektura 1,2 mm plus 4 warstwy w sumie papieru na każdej z nich i sobie cinch poradził z tym doskonale. Tutaj nastąpiła mała zagwozdka, bo jak się okazało, miałam tylko niebieskie i różowe sprężyny do bindowania i tylko w jednym rozmiarze. Nie ogarnęłam tego wcześniej, zresztą tak jak powiedziałam, nagrywałam ten film dość spontanicznie i nie myślałam nad tym, co muszę jeszcze przynieść albo zakupić ze sklepu, co mi się przyda, dlatego nie miałam wyboru i musiałam z tych sprężyn tutaj dziś skorzystać. Wybrałam te błękitne, bo one jednak pasują do zdjęć, tam dużo jest i morza, i nieba, także to wszystko fajnie będzie współgrało i tak fajnie wygląda. Jedyne co, te sprężyny mogłyby być ciut większe, bo ja mam akurat chyba jeden z mniejszych rozmiarów, już nie pamiętam jaki dokładnie, ale nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem, jedziemy dalej. No i na okładce znajdzie się shaker, shaker w postaci słoika. Słuchajcie, jest to produkt z Sizzix, który w sumie jutro, W sensie jak będziecie oglądać ten film, to one już są na sklepie, są w innych formach, słoików nie ma, bo słoiki poleciały w kitach journalowych do moich dziewczyn. Natomiast słoiki właśnie pojawią się za jakiś czas w kolejnej dostawie. Zamówię ich więcej, bo okazało się naprawdę fajne. Te kształty, te produkty z Sizzix służą nam do robienia ciekawych shakerów i naprawdę one są grubiutkie. Można tam zmieścić też duże elementy. Jak widzicie, tam u góry po prawej wybrałam serduszko z mixwenek z jakiegoś innego zestawu. Pozostało mi i właśnie to jest ten moment, kiedy będę mogła taki duży element wrzucić do shakera. 23 to jest rok, w którym byliśmy <laughs> właśnie na tych wakacjach, z którego zdjęcia tutaj w tym albumie się znajdują. Odbijam to ze stempli P13, wycięłam. Teraz też robię dodatkowo konfetti. Bardzo lubię ten dziurkacz, który tutaj widzicie. To jest dziurkacz konfetti właśnie z We Are. Bardzo często do shakerów go używam oprócz mixwenek właśnie wycinając trochę tych takich mikrokółeczek z papierów, które używam w danym projekcie. Fajnie to nawiązuje i jest taka pełna spójność, co lubię w skrapie, co lubię w moich projektach. Teraz czas na przyklejenie słoika. Ogólnie rzecz biorąc te produkty, te shakery z Sizzixa mają taśmę, słuchajcie, dwustronnie klejącą, więc tutaj klej nam nie jest potrzebny. Jednakże ja tam zrobiłam mały błąd i mi się troszeczkę mixwenki rozprzestrzeniły na tą taśmę i przez to już się to tak dobrze nie trzymało, dlatego też użyłam dodatkowo kleju, ale ogólnie szczerze, jak mam być, no właśnie, jak mam być szczera, to chyba raczej, jeżeli będę używać w przyszłości tych shakerów Sizzixa, to tak czy siak odrobinę kleju dam, poczuję się wtedy pewniejsza i wiem, że to nie spadnie. Zobaczcie, jak to pięknie się prezentuje. W środku w słoiku właśnie rok 23 oraz mixwenki i też użyłam jeszcze starych cekin z Picket Fence Studio, bo mi zostały właśnie te starsze modele i chciałam właśnie trochę ich tutaj użyć. Ostatni element to kilka naklejek. To są naklejki z kolekcji z Primy, z truskawki. One kolorystycznie może tutaj nie pasują, ale wybrałam właśnie te złoto-białe i one właśnie fajnie pasują. Natomiast no, te truskawkowe to nie ten moment. Ewentualnie jakbym robiła właśnie z innego arkusza z Lawn Fawn ten album, no to wtedy może by było inaczej, mogłabym wszystkie te naklejki wykorzystać, ale zostawię sobie na potem, może zrobię niebawem kolejny mini album. Zobaczymy. Tą dziewczynę w kapeluszu musiałam sobie tutaj dać, chociaż ona stricte może nie pasuje dobrze kolorystycznie, ale co tam, ona tak mi się podoba, że musiałam sobie tutaj ją uwiecznić i na ostatnim zdjęciu dodać. Mamy całość, tak jak wspominałam, nie chciałam tutaj przesadzić z tymi dodatkami.
Mogłabym też w środku jeszcze powrzucać mixvenki, poprzyklejać, ale też z tego zrezygnowałam. Dosyć ich jest na okładce. Dzięki za obejrzenie dzisiejszego filmu. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłam, bo to jeden z dłuższych moich filmików. No i co? Widzimy się wkrótce. Dajcie znać, co myślicie o albumie i kiedy ostatnio robiliście Wy taki mini album. Ściskam Wam mocno i do zobaczenia.